Samotność. Cóż po ludziach, czym śpiewak dla ludzi? Gdzie człowiek, co z mej pieśni całą myśl wysłucha, obejmie okiem wszystkie promienie jej ducha. Nieszczęsny, kto dla ludzi głos i język trudzi. Język kłamie głosowi, a głos myślom kłamie. Myśl z duszy leci bystro, nim się w słowach złamie. A słowa myśl pochłoną i tak drżą nad myślą, jak ziemia nad połkniętą niewidzialną rzeką. Z drżenia ziemi, czyż ludzie głąb nurtów docieką, gdzie pędzi, czy się domyślą? Uczucie krąży w duszy, rozpala się, żarzy, jak krew po swych głębokich, niewidomych cieśniach. Ile krwi tylko ludzie widzą w mojej twarzy, tyle tylko z mych uczuć dostrzegą w mych pieśniach. Pieśni ma, tyś jest gwiazdą za granicą świata i wzrok ziemski do ciebie wysłany za gońca, choć szklane weźmie skrzydła, ciebie nie dolata, tylko twoją mleczną drogę się uderzy, domyśla się, że to słońca, lecz ich nie zliczy, nie zmierzy. Wam pieśni ludzkie oczy, uszy niepotrzebne. Płyńcie w duszy mej wnętrznościach, świećcie na ich wysokościach, jak strumienie podziemne, jak gwiazdy nadniebne. Ty Boże, Ty naturo, dajcie posłuchanie. Godna to was muzyka i godne śpiewanie. Ja mistrz, ja mistrz, wyciągam dłonie, wyciągam aż w niebiosa i kładę me dłonie na gwiazdach, jak na szklanych harmoniki kręgach.
To nagłym, to wolnym ruchem kręcę gwiazdy moim duchem. Milion tonów płynie. W tonów milionie każdy ton ja dobyłem, wiem o każdym tonie. Zgadzam je, dzielę i łączę, i w tęczę, i w akordy, i we strofy plączę. Rozlewam je we dźwiękach i w błyskawic wstęgach. Odjąłem ręce, wzniosłem nad świata krawędzie i kręgi harmoniki wstrzymały się w pędzie. Sam śpiewam. Słyszę me śpiewy długie, przeciągłe, jak wichru powiewy. Przewiewają ludzkiego rodu cale tonie. Jęczą żalem, ryczą burzą, a wieki im głucho wtórzą, a każdy dźwięk ten razem gra i płonie. Mam go w uchu, mam go w oku. Jak wiatr, gdy fale kołysze, po świstach lot jego słyszę, widzę go w szacie obłoku. Boga, natury godne takie pienie. Pieśń to wielka, pieśń tworzenie. Taka pieśń jest siła, dzielność. Taka pieśń jest nieśmiertelność. Ja czuję nieśmiertelność. Nieśmiertelność tworzę. Cóż ty większego mogłeś zrobić, Boże? Patrz, jak te myśli dobywam sam z siebie. Wcielam w słowa, one lecą, rozsypują się po niebie, toczą się, grają i świecą. Już dalekie widzę jeszcze. Ich wdziękami się lubuję, ich ruch myślą odgaduję. Kocham was, me dzieci wieszcze. Myśli moje, wichry moje, czucia moje, gwiazdy moje. W pośrodku was jak ojciec wśród rodziny stoję. Wy wszystkie moje! Depcę was wszyscy poeci, wszyscy mędrcy i proroki, których wielbił świat szeroki. Gdyby chodzili dotąd wśród swych dusznych dzieci, gdyby wszystkie pochwały i wszystkie oklaski słyszeli, czuli i za słuszne znali, i wszystkie sławy każdodziennej blaski promieniami na wieńcach swoich zapalali, z całą pochwałą, muzyką i wieńców ozdobą, zebraną z wieków tyle i pokoleń tyle, nie czuliby własnego szczęścia, własnej mocy, jak ja dziś czuję w tej samotnej nocy, kiedy sam śpiewam sobie, śpiewam samemu sobie. Tak czuły jestem.
Silny jestem i rozumny. Nigdym nie czuł, jak w tej chwili. Dziś mój zenit. Moc moja dzisiaj się przesili. Dziś poznam, czy najwyższy, czy im tylko dumny. Dziś jest chwila przeznaczona. Dziś najsilniej wytężę duszy mej ramiona. To jest chwila Samsona, kiedy więzień ślepy dumą kolumny. Zrzucę ciało i tylko jak duch wezmę pióra. Potrzeba mi lotu. Lecę z planet i gwiazd kołowrotu. Tam dojdę, gdzie graniczą Stwórca i natura. I mam je, mam je, mam tych skrzydeł dwoje. Wystarczą. Od zachodu na wschód je rozszerzę, lewym o przeszłość, prawym o przyszłość uderzę i dojdę po promieniach uczucia do ciebie i zajrzę w uczucia twoje. O ty, o którym mówią, że czujesz na niebie, jam tu, jam przybył. Widzisz, jaka ma potęga, aż tu moje skrzydło sięga. Lecz jestem człowiek i tam na ziemi me ciało kochałem tam. W ojczyźnie serce me zostało. Ale ta miłość moja na świecie, ta miłość nie na jednym spoczęła człowieku, jak owad na róży kwiecie, nie na jednej rodzinie, nie na jednym wieku. Ja kocham cały naród. Objąłem w ramiona wszystkie przeszłe i przyszłe jego pokolenia. Przycisnąłem tu do łona, jak przyjaciel, kochanek, małżonek, jak ojciec. Chcę go dźwignąć, uszczęśliwić, chcę nim cały świat zadziwić. Nie mam sposobu. I tu przyszedłem go dociec. Przyszedłem zbrojny w całą myśl władzę. Tej myśli, co niebiosom twe gromy wydarła, śledziła chód twych planet, głąb morza rozwarła. Mam więcej. Tę moc, której ludzie nie nadadzą. Mam to uczucie, co się samo w sobie chowa jak wulkan, tylko dymi niekiedy przez słowa. I mocy tej nie wziąłem z drzewa edeńskiego, owocu wiadomości złego i dobrego, nie z ksiąg, ani z opowiadań, ani z rozwiązania zadań, ani z czarodziejskich badań. Jam się twórcą urodził. Stamtąd przyszły siły moje, skąd do ciebie przyszły twoje. Boś i ty po nie nie chodził. Masz, nie boisz się stracić. I ja się nie boję.
Skąd i ty masz oko silne, potężne? W chwilach mej siły, wysoko, kiedy na chmury spojrzę szlaki, wędrowne słyszę ptaki, żeglujące na ledwie dostrzeżonym skrzydle. Zechcę i wnet je okiem zatrzymam jak w sidle. Stado pieśń żałośną dzwoni, lecz póki ich nie puszczę, twój wiatr ich nie zgoni. Kiedy spojrzę w kometę z całą mocą duszy, dopóki na nią patrzę, z miejsca się nie ruszy. Tylko ludzie skazitelni, marni, ale nieśmiertelni nie służą mi, nie znają. Nie znają nas obu, mnie i ciebie. Ja na nich szukam sposobu. Tu, w niebie. Tę władzę, którą mam nad przyrodzeniem, chcę wywrzeć na ludzkie dusze. Jak gwiazdy, jak ptaki rządzę mym skinieniem, tak ludźmi rozrządzać muszę. Nie bronią, broń broń odbije. Nie pieśniami długo rosną, nie nauką prędko gnije, nie cudami to zbyt głośno. Chcę czuciem rządzić, które jest we mnie. Rządzić jak ty wszystkim i zawsze i tajemnie. Co ja zechcę, niech wnet zgadną, spełnią, tym się uszczęśliwią, a jeżeli się sprzeciwią, niechaj cierpią i przepadną. Niech ludzie będą dla mnie jak myśli i słowa, z których gdy zechcę, pieśni wiąże się budowa. Mówią, że ty tak władasz. Wiesz, że myśli nie popsuł, mowy nie umorzył. Jeśli mnie nad duszami równą władzę nadasz, ja bym mój naród jak pieśń żywą stworzył i większe niźli ty zrobiłbym dziwo. Zanuciłbym pieśń szczęśliwą. Daj mi rząd dusz. Tak gardzę tą martwą budową, którą gmin światem zowie i przywiódł ją chwalić, żem nie próbował dotąd, czyli moje słowo nie mogłoby jej wnet zwalić. Lecz czuję w sobie, że gdybym mą wolę ścisnął, natężył i razem wyświecił, może bym sto gwiazd zgasił, a drugie sto wzniecił, bo jestem nieśmiertelny. I w stworzenia kole są inni nieśmiertelni, wyższych nie spotkałem, najwyższy na niebiosach. Ciebie tu szukałem, ja najwyższy z czujących na ziemnym padole.
Nie spotkałem cię dotąd. Żeś ty jest, zgaduję, niech cię spotkam i niechaj twą wyższość uczuję. Ja chcę władzy. Daj mi ją lub wskaż do niej drogę. O prorokach, dusz władcach, że byli, słyszałem i wierzę. Lecz co oni mogli, ja mogę. Ja chcę mieć władzę, jaką ty posiadasz. Ja chcę duszami władać, jak ty nimi władasz. Milczysz? Milczysz. Wiem teraz, jam cię teraz zbadał. Zrozumiałem, coś ty jest, jakeś ty władał. Kłamca! Kto cię, ciebie nazywał miłością? Ty jesteś tylko mądrością. Ludzie myślą, nie sercem twych dróg się dowiedzą, myślą, nie sercem składy broni twej wyśledzą. Ten tylko, kto się wrył w księgi, w metal, w liczbę, w trupie ciało, temu się tylko udało przywłaszczyć część twej potęgi. Znajdzie truciznę, proch, parę, znajdzie blaski, dymy, huki, znajdzie prawność i złą wiarę na mędrki i na nieuki. Myślą oddałeś świata użycie, serca zostawiasz na wiecznej pokucie. Dałeś mnie najkrótsze życie i najmocniejsze uczucie. Czym jest me czucie? Ach, iskrą tylko. Czym jest me życie? Ach, jedną chwilką. Lecz te, co jutro rykną, czym są dzisiaj gromy? Iskrą tylko. Czym jest wieków ciąg cały mnie z dziejów wiadomy? Jedną chwilką. Z czego wychodzi cały człowiek, mały światek? Z iskry tylko. Czym jest śmierć, co rozpruszy myśli mych dostatek? Jedną chwilką. Czym był on, dopóki światy trzymał w swoim łonie? Iskrą tylko. Czym będzie wieczność świata, gdy on go pochłonie? Jedną chwilką.
Wsiąść muszę na duszę, jak na koń. Horn, horn, cwał, cwał.
Co za szał! Broń, broń, skrzydłem osłońmy stronę.
Chwila i iskra, gdy się przedłuża, rozpala, stwarza i zwala. Śmiało, śmiało tę chwilę rozdłużmy, rozdalmy. Śmiało, śmiało tę iskrę rozniećmy, rozpalmy. Teraz dobrze, tak. Jeszcze raz ciebie wyzywam. Jeszcze po przyjacielsku duszę ci odkrywam. Milczysz! Wszakżeś z szatanem walczył osobiście. Wyzywam cię uroczyście. Nie gardź mną! Ja nie jeden, choć sam tu wzniesiony. Jestem na ziemi i sercem z wielkim ludem zbratan. Mam ja za sobą wojska i mocy i trony. Jeśli ja będę bluźnierca, ja tobie wydam krwawszą bitwę niźli szatan. On walczył na rozumy, ja wyzwę na serca. Jam cierpiał, kochał, w męce i miłości wzrosłem. Kiedyś mnie wydarł osobiste szczęście, na własnej piersi ja skrwawiłem pięście, przeciw niebu i gniew wzniosłem.
Gwiazdo spadająca, jaki szal w otchłań cię strąca.
Rumaka przecież gniew ptaka. Porwij mi pióry, do góry, w lot!
Teraz duszą jam w moją ojczyznę wcielony, ciałem połknąłem jej duszę. Ja i ojczyzna to jedno. Nazywam się Milion, bo za miliony kocham i cierpię katusze. Patrzę na ojczyznę biedną, jak syn na ojca wplecionego w kolo. Czuję całego cierpienia narodu, jak matka czuje w łonie bole swego płodu. Cierpię, szaleję, a ty mądrze i wesoło zawsze rządzisz, zawsze sądzisz.
I mówią, że ty nie błądzisz. Słuchaj, jeśli to prawda, com z wiarą synowską słyszał na ten świat przychodząc, że ty kochasz, jeżeliś ty kochał świat rodząc, jeśli ku zrodzonemu masz miłość ojcowską, jeżeli serce czułe było w liczbie zwierząt, któreś ty w arce zamknął i wyrwał z powodzi, jeśli to serce nie jest potwór, co się rodzi przypadkiem, a nigdy lat swych nie dochodzi, jeśli pod rządem twoim czułość nie jest bezrząd, jeżeli w milion ludzi krzyczących ratunku nie patrzysz jak w zawiłe zrównanie rachunku, jeżeli miłość jest na co w świecie twym potrzebną, a nie jest tylko twoją omyłką liczebną.
Z jasnego słońca kometo błędu, gdzie koniec twego pędu? Bez końca, bez końca!
Do szturmu! Dalej! Pal! Ryk! Grzmat!
Milczysz! Jam ci do głębi sercem otworzył. Zaklinam, daj mi władzę. Jedna część jej licha, część tego, co na ziemi osiągnęła pycha, z tą jedną cząstką, ileż ja bym szczęścia stworzył. Milczysz! Nie dasz dla serca, dajże dla rozumu. Widzisz, żem pierwszy z ludzi aniołów tłumu, że cię znam lepiej niż twoje archanioły. Wart, żebyś ze mną władzą dzielił się na poły. Jeśli mnie zgadł, odpowiedz! Milczysz! Ja nie kłamię! Milczysz i ufasz, że masz silne ramię. Wiedz, że uczucie spali, czego myśl nie złamie. Widzisz to moje ognisko uczucie? Zbieram je, ściskam, by mocniej palało. Wbijam w żelazne w woli mej okucie, jak nabój w burzące działo.
Litość, żal!
Ognia!
Odezwij się! Bo strzelę przeciw twojej naturze! Jeśli w gruzy nie zburzę, to wstrząsnę całym państwo ich obszarem, bo wystrzelę głos w całe obręby stworzenia. Ten głos, który z pokoleń pójdzie w pokolenia. Krzyknę, żeś ty nie ojcem świata, ale
Carem! Chwytaj!
No.